Witam, witam po raz kolejny. Fantastyczny, przepiękny sobotni poranek. Jest może 6:30 rano. Osiągnęliśmy cel naszej wyprawy. Uluru. Proszę bardzo, za mną. Muszę przyznać, że ten masyw skalny, właściwie ten jeden kamień, olbrzymi kamień, bo zrobił na mnie piorunujące wrażenie wczoraj wieczorem, kiedy po prostu jechałem. Miałem takie ciche marzenie przez większość dnia, żeby zobaczyć Uluru, żeby zobaczyć ten Ayers Rock, ten kamień o zachodzie słońca. Natomiast kiedy był zachód słońca, byłem jakieś 160 km stąd i pomyślałem sobie, że już pewnie to moje marzenie o ujrzeniu Uluru o zachodzie słońca się nie spełni. Aż tu nagle, proszę bardzo. Muszę przyznać, że ta skała jest widoczna z odległości ponad 150 km, także w pewnym momencie jadę, jadę, patrzę, tutaj po lewej stronie coś się wyłoniło na horyzoncie, no i to właśnie było Uluru. Także moje ciche marzenie się spełniło. No a dzisiaj, prawda, jestem tutaj o wschodzie słońca. Osiągnęliśmy cel naszej wyprawy. Jeden z celów naszej wyprawy, a to taki główny. Tutaj jeszcze nigdy nie byłem i to był mój główny cel, żeby tutaj przyjechać i zobaczyć Uluru z bliska. Także fantastyczna sobota się zaczyna.